Witajcie moi drodzy krzyżówkowicze. Trochę mnie nie było, ale oto już jestem, wróciłem spokojnie. Jestem w nowym miejscu, mam nowy kadr, czuję się jak nowy człowiek. Zapytacie się, co ja będę na takim tyle robił. Dzisiaj niestety nie będzie waszych ukochanych krzyżówek. Dzisiaj skomentujemy sobie filmik Jasnej Strony. W sumie czemu nie? Jak tak sobie w sumie pomyślę o Jasnej Stronie, to mi się przypomina taki kanał Jasna Strona Mocy. Ten, wiecie, króla Sanjay. Tego, co wymyślił w dwudziestym pierwszym wieku, że żyjemy na, na płaskiej ziemi. Filmik naszych przyjaciół z Jasnej Strony, który dzisiaj sobie omówimy, nazywa się Nie nazywaj się kierowcą, jeśli nie znasz tych dziewięciu sekretów. No i jako że od pięciu lat jestem zawodowym kierowcą, a przynajmniej do tej pory tak uważałem, bo półtorej roku pracowałem jako kurier, kolejne półtorej roku pracowałem jako dostawca w hurtowni farmaceutycznej, a od około trzech lat jestem motorniczym tramwaju i wy niektórzy o tym wiecie doskonale. No może w sumie w tramwaju nie ma kierownicy, ale uwierzcie mi, jazda sześćdziesięciotonową kupą złomu to nie jest taka prosta sprawa. Czas zatem zweryfikować to, czy jestem prawdziwym kierowcą, bo jak widać, to jasna strona rozdaje tutaj karty i to oni będą mnie oceniać, nie port, nie pracodawcy, tylko jasna strona. Bo jak nie znam jakichś dziewięciu sekretów, no to może być średnio.
Jaki jest najbardziej wydajny sposób korzystania z klimatyzacji latem? Jak wydostać się z błota lub piasku? Nawet jeśli jesteście już doświadczonymi kierowcami, nie zaszkodzi zapoznać się z kilkoma nowymi wskazówkami, o których jeszcze nie słyszeliście.
No to lecimy. Ciekaw jestem, o czym jeszcze nie słyszeliśmy.
Bezpieczne wyprzedzanie. Czasami, gdy chcecie szybciej dotrzeć na miejsce,
Czasami, gdy chcecie szybciej się zabić.
musicie wyprzedzić inny samochód na wąskiej dwupasmowej jezdni. Często wygląda to tak, że nagle, znikąd, na wybranym przez was pasie pojawia się inne auto.
Co? Nagle? Znikąd? Czy to nie działa w ten sposób, że gdy zaczynamy manewr wyprzedzania, to najpierw no, wypadałoby sprawdzić, czy coś nie jedzie z naprzeciwka? No, wydaje, wydaje, wydaje się logiczne, co nie? Mi się wydaje, <laughs> że ci ludzie, którzy pisali ten poradnik, myślą chyba, że ludzie, którzy podejmują się manewru wyprzedzania, widzą na około pięć metrów do przodu. I jak tak wyprzedzają, to nagle jest takie pyk Spawnuje im się samochód przed nosem, bo tak to działa przecież. Może po prostu ci ludzie, którzy chcą wyprzedzać, mają dystans renderowania obszaru ustawiony na low, dlatego tak słabo im wczytuje dane i im się te samochody tak nagle przed twarzą pojawiają. Ja tylko tak potrafię to <laughs> zrozumieć. No ale dobra, czysto hipotetycznie załóżmy, że samochody potrafią w jakiś cudowny sposób spawnować się w różnych miejscach na świecie, tak o z dupy. No i co? I, i co wtedy? Jasna strono, powiedz nam, co mamy zrobić?
Nagle, znikąd, na wybranym przez was pasie pojawia się inne auto i zmierza w waszym kierunku. Za każdym razem, kiedy czujecie, że nie macie wystarczająco dużo czasu na zakończenie manewru, włączcie kierunkowskaz, który pokaże, w jakim kierunku skręcacie. To pomoże uniknąć kolizji, która często ma miejsce na poboczu, kiedy oba samochody wybierają to samo miejsce, żeby uniknąć stłuczki.
Rzeczywistość według jasnej strony. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Jedzie na ciebie samochód z naprzeciwka. Co robisz? Myślisz sobie, trzeba stąd uciekać w jakąkolwiek stronę, oby uniknąć wypadku. Co nie, kierunkowskaz. Włącz, włączcie kierunkowskaz. Przecież każdy w tych ułamkach sekundy, kiedy włącza się instynkt przetrwania, Barbaro, samochód na nas jedzie. O nie, Henryku, włącz kierunkowskaz, ten pan z naprzeciwka to na pewno doceni. Dobrze, Barbaro, mamy jeszcze tyle czasu. Tak wydaje mi się, że ja żyję zupełnie w innej rzeczywistości. My żyjemy w innej rzeczywistości, no bo zakładam, że każdy normalny człowiek podczas zagrożenia zderzenia czołowego nie myśli o tym, żeby włączać kierunkowskaz, tylko żeby uciekać gdziekolwiek, żeby tylko się uratować. Już lepszą taktyką wydaje mi się, jeśli jest się w miarę opanowaną osobą, obserwowanie po prostu, jak zachowuje się pojazd z naprzeciwka, czyli jeśli widzisz, że lekko zaczyna skręcać w lewo, no ty proste skręcasz w prawo i, i nie trzeba kierunkowskazów włączać. To jest, to się tak dzieje szybko, że tam nie ma możliwości. Po prostu to jest, to jest niemożliwe. W sumie tak nawiasem spróbujcie uciec na pobocze tramwajem. Choć w sumie jeden próbował i mu się nawet udało. To jest dopiero pierwszy podpunkt ich wspaniałego i cudownego filmu, a ja już czuję, że mógłbym iść w kąt i zacząć płakać, bo no, nie wiedziałem, że trzeba włączać kierunkowskaz. Już nie jestem kierowcą. Pięć lat poszło się jebać.
Dbajcie o wycieraczki.
Kiedy widzicie, że wasze wycieraczki nie działają już tak skutecznie jak kiedyś i nie dosięgają niektórych miejsc na szybie, prawdopodobnie są już mocno wyeksploatowane. Często guma, rama i plastikowe części się zużywają i wyginają w kształt litery C. W efekcie środek szyby pozostaje przez nie nietknięty. Zanim jednak wymienicie wycieraczki, spróbujcie wygiąć je na drugą stronę.
Ale po co? Ja się pytam, po co? Czy to zakładamy, że ludzie, którzy jeżdżą albo oglądają ten poradnik, czy tam dziewięć sekretów, są jakimiś totalnymi biedakami, których nie stać na pióro do wycieraczki, które kosztuje na stacji benzynowej jakieś marne grosze, nie wiem, piętnaście złotych. Po co się bawić w wyginanie tego, skoro mamy co dosłownie pięćset metrów stację benzynową wszędzie, nawet na wsiach.
Nigdy nie uruchamiajcie wycieraczek na suchej szybie.
Boże, co za głupota. Bo co? Bo, bo wam samochód wybuchnie? Bo nie wiem, bo potłucze wam to szybę, czy może będziecie mieć takie zadrapania, jakby ktoś wam papierem ściernym jeździł po tych szybach? Nie, nie rozumiem, nie rozumiem. Ja sam już parę razy w życiu używałem wycieraczek na suchych szybach. I co? I, i, i jakoś nic się nie stało z moim samochodem, bo jesienią są liście, a latem jest kurz na tych oknach i trzeba to wytrzeć w jakiś sposób. Na przykład wycieraczkami. Boże, zasługuję na więzienie.
Latem korzystajcie mądrze z klimatyzacji. Wyobraźcie sobie, że jest gorący letni dzień i wsiadacie do samochodu, który stał na słońcu kilka godzin. Pierwszy naturalny odruch to włączenie na maksa klimatyzacji. Nie róbcie tego. System klimatyzacji kumuluje w sobie toksyczne substancje, których, uwierzcie mi, że nie chcecie wdychać. Zanim więc wsiądziecie do samochodu, wypompujcie gorące powietrze naturalnie, opuśćcie szyby i kilkakrotnie zamykajcie i otwierajcie drzwi. Potem ruszcie w trasę z opuszczonymi szybami.
O, i ten fragment mnie akurat bardzo zaciekawił. Chciałem się dowiedzieć, skąd oni mają taką wiedzę. Szukałem w opisie jakiegoś linka z artykułem, skąd posiadają taką wiedzę. No ale w sumie zapomniałem, że jestem na kanale Jasna Strona. A Jasna Strona to są doświadczeni kierowcy, oni nie potrzebują żadnych artykułów, oni mają bardzo dużą wiedzę w temacie. Ale jako że ja, jak już się wcześniej dowiedzieliśmy, nie jestem kierowcą, no i się nie znam, no to zrobiłem mały research. No i znalazłem taki oto artykuł. Wchodzisz do nagrzanego auta i od razu włączasz klimatyzację. Nabawisz się raka. Obalamy popularny mit. I w takim dużym skrócie to, co przeczytałem w tym artykule, to na przykład, że te tajemnicze toksyny, które tam hulają u nas w samochodzie, to jest benzen. A teraz poczytam trochę z komputera, bo tam trochę dość sporo napisałem i to jest takie mądre, a ja nie jestem mądry i muszę się wspomóc, więc przepraszam.
Według naukowców benzen w samochodzie pozostawionym w cieniu gromadzi się w aucie w ilościach około czterysta do osiemset miligramów, a w samochodzie pozostawionym w słońcu gromadzi się go jakieś dwa tysiące do cztery tysiące miligramów, czyli czterdzieści razy więcej niż dopuszczalna dawka dla organizmu człowieka. No i w-, z tego wynika teoretycznie, że włączasz klimatyzację, zaczynasz to wdychać, no i chciałeś się schłodzić, a w gratisie dostałeś raka. No ale czytamy dalej, bo to jest dopiero początek artykułu. Eksperci uspokajają. Benzen jest cięższy od powietrza, przez co gromadzi się w wysokości stóp, a nie głowy i aparatu oddechowego człowieka. Tym samym zagrożenie jest naprawdę niewielkie. No więc z tymi toksynami, jak widzimy, jasna strona troszeczkę poszalała i tak troszeczkę nawet bardzo. Ale jak się okazuje, szyby warto nadal opuścić, tylko z zupełnie innego powodu niż te śmiercionośne toksyny. Zalecenia producentów dotyczące opuszczenia szyb przed włączeniem klimatyzacji znajdują odzwierciedlenie w rzeczywistości. Pierwsze kilkaset metrów warto przejechać z otwartymi szybami, by wyrównać temperaturę w pojeździe z tą na zewnątrz. By uchronić się przed przeciągiem, można też na kilkadziesiąt sekund otworzyć drzwi przed jazdą. Dopiero wtedy warto uruchomić chłodzenie, by możliwie efektywnie wykorzystać możliwości układu klimatyzacji. Dodatkowo odciążenie sprężarki będzie mniejsze, a jednostka napędowa zużyje nieco mniej paliwa. Tak mi się wydaje, że ludzie oglądający Jasną Stronę tak zupełnie na serio muszą mieć straszne lęki przed jazdą samochodem, bo, bo tak straszą tymi rakami, toksynami, niebezpieczeństwem i w ogóle samochód ci wybuchnie, jak nie będziesz wycierał na mokro wycieraczek.
Jak wydostać się z błota lub piasku?
O! Akurat w tej kwestii jestem ekspertem. Jak jeździłem jeszcze dostawczakiem, to zakopałem się naprawdę niezliczoną ilość razy i, i generalnie tej genialnej porady tutaj, którą przedstawili y, Państwo z jasnej strony, nawet nie będę puszczał, bo, bo tak zakładam, że jesteśmy ludźmi w miarę inteligentnymi i wiemy, żeby wyjechać z jakiegoś grząskiego terenu samochodem, należy podłożyć coś pod koła, podsypać jakiś piasek czy coś, albo ewentualnie rozbujać samochód do przodu, do tyłu i wtedy no to, to pojedziemy, no proste, kurwa, po co robić o tym filmiki? Gdzie tu jest sekret, bo to chyba każdy zna. Ja wam dam dopiero protipa. Jak widzicie gwoździa w kole swojego samochodu, to nie wyjmujcie go i starajcie się nie wjeżdżać w błoto, bo błoto lubi robić psikusy i wyjmować te gwoździe, a jak się wyjmie takiego gwoździa, no to, to można stracić powietrze i cztery godziny z życia. Totalnie mi się to nie przytrafiło. I chuj, kurwa, koniec pracy zamiast o dziewiętnastej to o dwudziestej trzeciej.
Pamiętajcie o szczegółach.
Oczywistym jest, że należy utrzymywać przednią szybę w czystości, ale jest jeszcze kilka rzeczy, które mogliście przeoczyć. Boczne szyby posiadają gumowe uszczelki, których pewnie zapominacie czyścić. Jednak nawet kiedy samochód jest czysty, te gumy zbierają kurz, którego nie widać. I gdy wydostaje się na zewnątrz, rysuje szyby waszego auta niczym papier ścierny.
O Boże, kocham ten fragment. Ten, ten fragment to jest czysta poezja. Mówią o tym, żeby dbać o czystość samochodu. A czy wy widzieliście, jak ten samochód wygląda na ich nagraniu? Wygląda, jakby z rok nie, jeździ, nie wjeżdżał do myjni. No niestety czas zakończyć ten festiwal śmiechu. Jest mi w sumie przykro, bo nie zdałem egzaminu na kierowcę. Co ja powiem mojemu ojcu? On jeździ trzydzieści lat jako kierowca zawodowy. Jak się dowie, to się chyba załamie. Drodzy krzyżówkowicze, piszcie w komentarzach, czy wy zdaliście egzamin na kierowcę. Na koniec zapraszam na te wszystkie grupki socialowe, jakieś tam rzeczy różne. I do zobaczenia w następnym odcinku. Woo!